Witam bardzo serdecznie Państwa. 12 stycznia 2014 roku, godzina około 12:06 po południu. Czas polski, czas środkowoeuropejski, Warszawa, cała Polska. Szanowni Państwo, Panowie i Panie, w związku z tym, że moja zacna osoba nie widzi, nie czuje, nie słyszy skutecznego postępu wobec mojej osoby na skutek mojego osobistego, tylko i wyłącznie pozytywnego działania, wprowadzam zasadę, która opiera się na globalnej sytuacji patowej dla wszystkich sfer życia ludzkiego. Myślę, że na chwilę obecną to będzie najbardziej subtelne, skuteczne działanie. Powtarzam, na skutek braku pozytywnego jakiegokolwiek działania drugich stron dla mojej zacnej osoby wprowadzam sytuację patową dla wszystkich sfer życia ludzkiego. Moja zacna osoba, innymi słowy, Cendrowski Wiesław Tomasz, Wiesław Tomasz Cendrowski, nie czuje, nie słyszy, nie odnosi jakiegokolwiek wrażenia, by sytuacja ulegała poprawie w skuteczny sposób. Tak więc, Szanowni Państwo, Panowie i Panie, wszyscy mieszkańcy całej Polski, wszyscy Polacy na obszarze całej Polski, poza jej granicami, wszystkie mniejszości narodowe, proszę o podjęcie skutecznych działań, które przełożą się na fakt, że moja zacna osoba zacznie odczuwać poprawę sytuacji, skuteczną i nieodwracalną poprawę sytuacji. Mam nadzieję, że mój język bardzo wyważony, bardzo dyplomatyczny dotarł do każdej inteligentnej osoby na świecie.
Jak zwykle, z całym szacunkiem dla Państwa, przemawia Cendrowski Wiesław Tomasz, Wiesław Tomasz Cendrowski. Żeby nie tracić czasu, moje wszystkie funkcje, stanowiska, pozycje znajdziecie Państwo we wszystkich moich materiałach. Do usłyszenia, do zobaczenia niebawem. Dziękuję za uwagę. Oczekuję tylko i wyłącznie pozytywnych działań wobec mojej zacnej osoby. Najwyższy czas, Szanowni Państwo, żeby mi wynagrodzić za miniony czas, jaki poświęciłem dla całej Polski i dla wszystkich mieszkańców całego świata. Dziękuję bardzo.